Prosty cios bijesz w prawy.
Nie prostuj się, Wiola! Załamana pozycja, załamana! O!
Proste, proste. Wysoko ręce. Ale prawy nie bezpośrednio. Wysoko ręce. Na i atak prawy na dół bezpośrednio. Podejdź, podejdź, podejdź. Kasia pierwsza, wyżej ręka. Wyżej ręka lewa.
Bo ten lewy podów atak jeszcze trzy ciosy.
Lewo, prawo.
Podejdź, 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 ręce wysoko.
Miękko na noga. O tak, dobrze, miękko. I cała seria. Dół, dół prawy.
Wiola, mało ciosów po zejściu po tym.
Prawy dół.
Atakuj! O!
Dobrze, o tak, dobrze ten lewy.
I na Tak jest.
Po tym lewym prawy.
Środek ringu, Kasia, już
Ręce wysoko, Wiola.
Dwa lewe, dwa lewe.
O właśnie. Załamana pozycja.
Dobrze, dobrze.
W prawo uciekaj, w prawo, w prawo.
Podejdź, Kasia, lewa ręka, podnieś lewą rękę. Lewy, lewy, prawy dół.
Tak, super.
Miękko na nogach.
Ruchliwa jesteś.
Skoncentrowana, ręce wysoko, skoncentrowana, dajesz.
Dobrze.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Powtórz to, końcówka.
Środek ringu, środek ringu, uciekaj. O.
Końcóweczka.
Za dużo w lewo, za dużo w lewo, w prawo uciekaj.
Jedziesz, jedziesz, Kasiu, końcówka. Wyżej prawa ręka.
I don't need no love, all I need is the DJ. I don't